Dupą po piasku będziemy pływać.
Poszło.
Razem z kolegami. Tu jest Przemek, a z tyłu woduje się drugi Mariusz. O, ja jestem Mariusz, a tam jest jeszcze jeden Mariusz. Płyniemy po rzece Bóbr z Nielestna. No jutro skończymy w Bolesławcu. Wody oczywiście jest mało.
Drugi dzień spływu. Wczoraj tu kończyliśmy na tym jazie. Jaz Brzezie czy coś takiego. No i wczoraj zrobiliśmy 24,4 km. Dzisiaj już zostałem sam, no bo pogoda taka chujowa. Kolega Mariusz pojechał już wczoraj wieczorem, bo na komórce wymyślił, że będzie brzydka pogoda. Przemek dzisiaj nie pływa, tylko sobie będzie jeździł samochodem te gdzieś tu po ogórkach. Także płynę sam. No. Mamy dzisiaj ostatni weekend maja 25 roku. Ja i mój wierny kajak ruszamy na dalszą przygodę. No, na początek jakiś znowu most rzymski. Ledwo co ruszyłem, a już elektrownia. I to taka wysoka. Oczywiście obejścia dla kajakarzy nie ma. No takie jezioro powyrobiskowe, tam jeszcze kopią coś, jakiś żwir. To jest jakaś fabryka produkcji jakichś formatek żelbetowych. Chroniony przed kajakarzami. Już dzisiaj trzecia elektrownia, chyba ostatnia, ale najtrudniejsza przenioska. Mordowałem się troszkę. Spływ skończony pod mostem w Bolesławcu. Niecałe 25 km wyszło. Te ostatnie 10 km przed Bolesławcem naprawdę fajne. No i tak, ani jednej kropli deszczu, ale nawet dużo słońca. W sumie wczorajszy dzień był nudny. Dzisiaj zaczęło się też trochę nudno, ale te elektrownie trudne do przeniesienia. No i końcówka całkiem fajna, całkiem fajna.